Hejka moi drodzy, zapraszam Was na sponsora dzisiejszego filmu, czyli, czyli na produkt marki Oclean. Pokażę Wam szczoteczkę Oclean Flow. Otworzę ją przy Was, pokażę Wam, co jest w opakowaniu i opowiem Wam, jakie ona ma funkcje. Zostawię dla Was na pewno zniżkę w opisie, także możecie skorzystać, bo wydaje mi się, że zniżka jest fajna, a może szukacie dla siebie czy dla kogoś na prezent, więc myślę, że to może być fajny pomysł. Nie mam teraz niczego, co by mi pozwoliło otworzyć, bo jest zalepione tę szczoteczkę, więc moi drodzy, zmykam na chwilę jeszcze do kuchni po nożyczki, no i pokażę Wam produkt, który jest sponsorem dzisiejszego odcinka. Wracam do Was już z ostrzem, otwieramy opakowanie. Opakowanie jest w ogóle leciutkie. Tak wygląda opakowanie, już Wam pokazuję. I otwieramy szczoteczkę. Na wierzchu mamy zapewne instrukcję obsługi w wielu językach. Możecie się zapoznać z nią, jest pokazane, jak w ogóle czyścić zęby, wszystkie parametry szczoteczki i tak dalej. Samo opakowanie wygląda w ten sposób. Mamy tu szczoteczkę Oclean i powiem Wam, że ona jest jeszcze dodatkowo zapakowana w folijkę. Zaraz ją otworzymy. Jej kolor to jest taki biało-kremowy. Tak się prezentuje. Fajnie się ją trzyma w dłoni. Mamy tu w opakowaniu też szczoteczkę. Ja mam jedną szczoteczkę, tak jak widzicie. O, zakładamy ją na urządzenie i mamy w zestawie mamy kabel U S B typu C do ładowania. Możecie ją zabrać w podróż. W ogóle zobaczcie, jaki ona ma ładny tutaj kolor, taki pomarańczowy. Więc to jest wszystko, co macie w takim standardowym opakowaniu. Bardzo ładnie się w ogóle prezentuje. Zaraz ją włączymy. Ma wiele różnych trybów mycia zębów. Moc czyszczenia silnika tej szczoteczki to jest aż trzydzieści osiem, słuchajcie, tysięcy obrotów na minutę. Także ona naprawdę bardzo szybko myje, bardzo szybko działa. Macie tutaj w ogóle w tej szczoteczce aż pięć trybów właśnie szczotkowania. Czyli tak jak słyszycie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli różne tryby odpowiednie do Waszych zębów, do tego, jakie macie dziąsła, czy macie jakąś nadwrażliwość zębów i tak dalej. To się wszystko może dopasować do Waszych potrzeb. Ma dwuminutowy timer i trzydziestosekundowe przypomnienie. I jeszcze co mogę Wam dodać na temat tej szczoteczki, to jest to, że jest ona wodoodporna, także tu się nie przejmujecie, jak ją wrzucicie niechcący do wanny podczas mycia zębów. Zostawiam Wam zniżkę w opisie, jest dosyć duża, bo dzięki zniżce możecie, moi drodzy, dostać szczoteczkę I jeszcze cztery takie za czterdzieści dolarów. Jak widzicie, tu jest szczoteczka i cztery aż zamienne szczoteczki, które możecie sobie użyć. E, tutaj klikacie i tu jest cena. Uczymy szczekać Sheilę. Tata będzie ją ten podpuszczał, żeby zaszczekała. Ale jaki groźny pies. Bierz go, bierz go.
Pięknie! Jaka pięknie! Mama, popatrz, popatrz.
Poczekajcie.
Całuję. Ona już nie chce szczekać. Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, witam Was o poranku. Jesteśmy u drugich dziadków. Wczoraj Wam pokazywałam kolejnego zwierzaka. Dużo się w Polsce pozmieniało, bo teraz każdy ma prawie pieska albo kotka. Także jest naprawdę ciekawie, wesoło i dużo to daje radości dziewczynkom. Ja przyszłam się właśnie ogarnąć, trochę umalować i słuchajcie, robię szybki makijaż, bo niedługo jedziemy do prababci. Także uda nam się jeszcze podczas wizyty w Polsce odwiedzić prababcię, co nas mega, mega cieszy. Zobaczcie, moi drodzy, jaki fajny relaksik w Polsce na działeczce. Powiem Wam w ogóle, że ja zawsze, odkąd wyprowadziłam się do Anglii, marzyłam, żeby przyjechać do Polski w maju. Myślałam, że to będzie trudne, no bo wiecie, zawsze się przyjeżdża w wakacje, bardziej na święta, czy na Wielkanoc, czy na Boże Narodzenie, a rzadziej właśnie w takim okresie majowym. Ale powiem Wam, że super, super, że mogliśmy być w maju troszkę, bo maj to jest dla mnie najpiękniejszy miesiąc w Polsce. Zawsze najbardziej go lubiłam. Wszystko się tak super już rozkwita, tak jak widać za mną. Jest zielono, pięknie. Ta zieleń w ogóle w Polsce jest taka ładna, jasna, zielona. U nas jest taka ciemna, wiecie, taka mm, po prostu odcień zieleni jest bardziej ciemniejszy, a tutaj jest tak fajnie, wszystko kwitnie, już mnóstwo pól rzepaku, cudownie, Bzy fakt, że dopiero teraz się rozkwitają, u nas jest to wcześniej, czyli po prostu, wiecie, nie ma takiej zimy, jest cieplej, ale tutaj jest cudownie teraz, szczególnie właśnie tak na działeczce u dziadków. Dziewczynki też już wstały, biorą prysznic, zjemy śniadanko razem i ruszamy w drogę. A w ogóle jeszcze Wam powiem, że wesele było bardzo fajne, udane, wybawiliśmy się, byliśmy na poprawinach, dlatego tak troszkę mniej mam czasu, żeby się do Was odezwać. To jest taki intensywny, dość krótki wyjazd, ale powiem Wam, że akumulatory będą na pewno naładowane i wrócimy tacy szczęśliwi. No naprawdę, nie możemy się już, wiecie, też doczekać tego, że jak wrócimy, to u nas też będzie ładna pogoda. Ja muszę posprzątać dom, bo po, pomiędzy jednym a drugim wyjazdem mieliśmy bardzo krótki odstęp czasu i czeka mnie trochę, wiecie, obowiązków, ale wracam taka naładowana energią, chce mi się to robić, nie mogę się już tego doczekać. Także takie małe podsumowanie <clears throat> pobytu majowego właśnie w Polsce chciałam Wam powiedzieć i się chwilę tutaj nagrać pod tym pięknym, kwitnącym drzewkiem. Robimy sesję lila w polu rzepaku? Tak, super, pięknie to wygląda. Zaraz tam zejdziemy na dół i zrobimy sobie parę zdjęć z dziadkiem. I udało nam się zrobić parę zdjęć przy polu rzepaku. Dzieci się bały wejść, tak wiecie, trochę bliżej. No i świeciło im słońce w oczy, także nie było łatwo. Może ze trzy zdjęcia z tego e, uda się, że tak powiem, wrzucić na Instagrama. E, no, także coś tam mamy do wrzucenia dla Was, takiego bardzo polskiego, bo to też mi się kojarzy. Fakt, w Anglii też są oczywiście pola rzepaku. E, no ale wiecie, w Polsce też to inny wymiar ma. Tak jak zawsze mówię, to ma inny wymiar. E, I co, jedziemy, już mam bardzo blisko do prababci, już dzwoniła, czeka na nas, także fajnie. Tata teraz skoczył po ciasto. Kupimy ciasto do jednej babci, do drugiej babci. No wiecie, tak nie jedziesz z pustą ręką, trzeba wziąć coś słodkiego do babci. Osłodzimy babci życie wizytą i ciastem. Było jedno pytanie ostatnio pod vlogiem Lot do Polski do Was. Ktoś się zapytał, jak się czujecie z tym, że w Polsce wszyscy naokoło mówią po polsku.
Normalnie.
Jest super.
Fajnie? A za...
Ale ja to mam często, bo jak wracam do domu, zawsze wszyscy mówią
To jest dziwne, ale to jest normalne. No, to nie jest
Dziwne, ale no.
Polsce.
nic dziwnego, no.
W domu zawsze mówimy po polsku.
Więc
Ale to fajnie, że ja myślę, że Polscy są milsi ludzie.
tak.
Pomówią dzień dobry. Nawet jak się w ogóle nie znacie.
A, bo w Polsce się mówi dzień... Tak, tak, w Polsce się mówi dzień dobry, nawet się jak się nie znacie, w Anglii się tak nie mówi, ale w Anglii pod innymi względami.
Mówi się. Niektórzy mówią, ale
Rzadziej.
Niektórzy będą na ciebie tak patrzeć, tak.
często ludzie nie mówią.
I mniej mówią. Jeśli chodzi o dzień dobry, to zdecydowanie mniej mówią, ale milej, milsi są w sklepie w Anglii.
Nic do mnie nie mów.
Zdecydowanie obsługa klienta jest na wyższym poziomie. A propos właśnie obsługi klienta, to tak jak właśnie, w sumie mam te same stwierdzenia co Lila, że jeśli chodzi o jakieś dzień dobry i tak dalej, to my jesteśmy bardzo, bardzo tacy kulturalni i bardzo mi się to podoba, ale ogólnie ja jestem tego zdania, że jednak ludzie w Anglii są tak, wiecie, właśnie w obsłudze klienta gdzieś na zewnątrz, jak idziecie milsi. E, objawia się to tym, że tutaj już miałam w Polsce ze dwa takie przypadki, że byłam taka zdziwiona, że ktoś, wiecie, no nie mówi tak proszę, dziękuję, przepraszam, rzuca się to w oczy, szczególnie jak się już dłużej mieszka za granicą, to się tego oczekuje w jakiś tam sposób i później się zauważa, że tego nie ma. E, no, takich kilka miałam właśnie przypadków, co, co byłam właśnie zdziwiona, e, ale ogólnie wszyscy są bardzo mili i fajnie, fajnie jest w Polsce, my bardzo lubimy.
Jest tu super, ja nie chcę wracać.
Nie chce się wracać, nie?
Nie chcę się wracać.
No, nie chce się wracać. Moglibyśmy posiedzieć, tym bardziej, że jest przepiękna pogoda. Moglibyśmy zostać jeszcze, nie? Z miesiąc.
No.
No, fajnie, że mogliśmy się spotkać na weselu z rodziną, z babciami, dziadkami. Dziewczynki miały z tego dużo, dużo radości też, co?
My tańczy.
Z dziećmi w rodzinie.
Mhm. Było bardzo fajnie.
No.
A powiedzcie mi, dziewczyny, co wam się podobało najbardziej na polskim weselu?
Desery. Wszystkie, było tyle takich dobrych deserów i też wszystkie te tak jakby tańce, pytania, wszystkie takie konkursy, no.
Konkursy?
To było też bardzo fajne.
A jak wam się podobało na przykład, jak są stoły pięknie nakryte?
Też było fajnie, no.
Było bardzo ładne.
Tobie, Lila, co się podobało?
Wszystkie te atrakcje.
Atrakcje ci się podobały wszystkie?
I wszystkie tańce.
Aha.
I jedzenie. I ta
Jedzenie, no.
Jedzenie też było bardzo dobre.
książka na dworze, który pisze wszyscy i są naklejki i
No, to było fajne.
A, Księga Pamięci, gdzie się wpisujesz dla młodych i tam mieliśmy tak, Polaroida, naklejki.
są zdjęcia.
Co tam jeszcze było fajnego? Dobrze.
Wszystkie takie kredki, napisy, flamasy, wszystkie takie.
Kredki, flamastry i wpisywaliśmy się i zdjęcia robiliśmy. Tak, to też było bardzo fajne. Czyli ogólnie podobają wam się polskie wesela?
Mhm.
A państwo młodzi podobali się?
O.
No.
Nie u babci. Wow, no naprawdę się zmieniło, co? Cześć. Przytulaj!
Do góry.
Do góry!
O, ta ciężka.